Cześć wszystkim, jesteśmy dzisiaj u Tomka Feniksa i będziemy tutaj przymierzać się do omówienia.
Będziemy naprawiać Porsche 911 w wersji Speedster.
Tak, tak, z 89 roku. Obrócę kamerę, żebyśmy mogli omówić wszystkie etapy. To powiedz nam, co tutaj, bo tak, pomysł jest taki, żeby fabryczny lakier na nim zostawić, prawą stronę, tak, częściowo prawą stronę.
Częściowo, prawą stronę. Cała lewa strona jest po naprawie blacharskiej, tylny lewy błotnik, drzwi, kawałek klapy, więc trzeba to wszystko polakierować tak, żeby to się wszystko zgrywało dalej tutaj z całym tym prawym bokiem, który my mamy zostawić w oryginale.
Tutaj będziesz, to miejsce będziesz się cieniował, prawda?
No tak, gdzieś tutaj dalej.
Dobrze, dobrze, dobrze. Te wszystkie elementy, te gadżety, które są nadpalone bądź uszkodzone, to ja przywiozę z Kamilem. No i dobrze, wnętrze jest też u tapicera, już jest odnawiane na fabrycznych materiałach Porsche, więc nad tym się dzisiaj nie skupiamy. Ale okej, czyli tak, ratujemy co się da, czyli prawą stronę zostawiamy w oryginalnej powłoce.
Tak. No, będzie wyczyszczone, wypolerowane ten lakier z tej strony.
Tak. Tak, bo jest oczywiście matowy ten lakier, wypłowiały, ale to na tym etapie jest to najmniejszy problem. Tutaj dziękujemy QM Garage za przygotowanie i wyciągnięcie tego błotnika.
Tak, bardzo fajnie, bardzo ładnie zrobili blacharkę tego błotnika, bo ja widziałem, jak on był wciągnięty od temperatury, no bo to wiemy, że to nie było uszkodzenie powypadkowe, bo samochód jest bezwypadkowy, tylko to było uszkodzenie spowodowane wysoką temperaturą, tak?
Tak, to nawet gdzieś na zdjęciach. Tak. Tak, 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 tak.
Ten garaż się jakiś.
Takie rzeczy też będziemy, no to też już mamy, udało się, tak, pozyskać wszystko.
Nowa szyba. A uszczelkę masz?
Słuchaj, to jest hit, że ostatni zestaw oryginalny w Porsche, cała ramka, guma i szyba. Więc cały ten element odkręcamy i wkładamy nówkę sztukę bez żadnej rzeźby niepotrzebnej. No tak, faktycznie, jak jego się tak przypoleruje, wkład tego lusterka też mamy, to wszystko będę Ci przywoził. Oczywiście obudowę tego lusterka, no to też, no nie ma co mówić, tak? To będzie...
Klamkę trzeba chyba wymienić w ogóle.
Tak, tak, to klamkę kupimy po prostu nową.
Przełoży się tylko ten bębenek tutaj z całym tym mechanizmem, ale tej klamki to już nie ma co ratować, tym bardziej, że to jest ogólnie dostępne.
Tak, nie ma co, więc raz, że ogólnie dostępne, a dwa, że nie robimy przy tym samochodzie żadnych półśrodków, bo jest wart tego, żeby go przywrócić do stanu w pełni fabrycznego. A może nawet i lepiej, bo jak rozbierałem ten środek, to czasem te patenty, to widać, że jeszcze wtedy Porsche było taką manufakturą. Wiesz, skręcanie tej tylnej półki to naprawdę O, tu jeszcze są właśnie pozostałości po fabrycznym kleju. No i co, tak samo, a jeszcze możemy pokazać. To jest fajne, bo tego nie było widać na zdjęciach na aukcji. Komora silnika jest pusta, ponieważ motor jest u Andrzeja Osy, czeka w kolejce na kompletny przegląd i wymianę wszystkich uszczelnień. Tutaj też widać, że on delikatnie dostał. Tomek, to będziesz robił?
Też się to zrobi od środka tam.
Dokładnie. I też bardzo dziękujemy.
I się...
Zobacz, kołem garaż nie tak, że zostało metal goły, tylko też chłopaki to zabezpieczyli.
No trzeba to też tam zrobić, ale tam miejscowo się przylakieruje, a resztę się tutaj w tej komorze umyje wszystko ładnie, żeby było czyste i świeże, gotowe do zamontowania silnika już jak będzie zrobione.
Tak. Dokładnie, dokładnie. Więc cała ta komora też będzie wyczyszczona. Nie wiem, wiem, że to nie jest zmartwienie na ten moment, ale nie wiem, czy te naklejki zostawić, jak one po prostu mają 30 parę lat i tak się...
No zostawić, no oczywiście.
No właśnie, bo to jest oryginał wszystko.
Tak, bo tego tutaj nie będziemy nic dotykać.
Nie, właśnie też tak mi się wydaje, żeby pokazać, że to się zachowało, tak?
Nie, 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 nie. Nie no. Trzeba to zostawić, bo to jest wszystko ładne, w ładnym stanie i oryginalne.
Tutaj jeszcze przypomnijmy, jaki w ogóle to auto ma przebieg, bo to jest fajna ciekawostka. 17, 18 tysięcy mil. To podsumowując, prosimy Was o informację, czy jesteście ciekawi kolejnych części z tym oto wspaniałym klasykiem. Dzięki.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.